Z zapachów na pewno bym poleciła Eclat Femme Weekend. Bardzo świeży, ożywczy, taki na lato wspaniały zapach, ponieważ jest tutaj brzoskwinia, biała frezja, piżmo. No i w tym katalogu jeszcze w bardzo wygodnej propozycji cenowej, bo 50 parę złotych. Jest to wysoka koncentracja zapachu, chociaż jest to woda toaletowa i muszę powiedzieć, że pachnie cudownie, tak świeżo, lekko. Czuć tę frezję, no przełamuje to piżmo i ta brzoskwinka nadaje takiej soczystości tej wodzie toaletowej Eclat Femme Weekend. Flakon jest taki naprawdę fajny, do każdej torebki się zmieści, więc serdecznie jeszcze polecam jeszcze w tym katalogu zapoznać się z tym zapachem, jeszcze, jeśli jeszcze go nie miałaś, a lubisz kwiatowe.